W reakcji opisanej według równania 2CO2 równa się 2CO plus O2, gdzie wszystkie reagenty są w stanie gazowym, w pewnych warunkach ciśnienia i temperatury ustalił się stan równowagi. Entalpia tego procesu ΔH jest większa od zera. Podaj, jak wpływa na ilość produktów powstających w reakcji rozkładu tlenku węgla 4 zmiana warunków prowadzenia reakcji polegająca na po pierwsze zmniejszeniu objętości naczynia reakcyjnego, po drugie ogrzaniu zawartości naczynia reakcyjnego, a po trzecie zmniejszeniu ciśnienia. W tym zadaniu mamy podaną reakcję rozkładu dwutlenku węgla do tlenku węgla i tlenu. Entalpia tej reakcji jest większa od zera. O entalpii dokładnie mówię na innym nagraniu, link znajduje się na ekranie oraz w opisie. Natomiast pamiętaj, że entalpia może być dodatnia lub ujemna. Jeżeli mamy entalpię reakcji większą od zera, oznacza to, że energia produktów, które powstały w tej reakcji, jest większa od energii substratów. Zatem do tej reakcji potrzebne jest ciepło, a ponieważ ciepło musi zostać pobrane do reakcji, to jest to tak zwana reakcja endotermiczna, inaczej endoenergetyczna, czyli reakcja, w której ciepło jest pobierane do środka, czyli endo, wewnętrzny, o przetrostkach też mówiłam na innym nagraniu. Pierwszy zmieniony warunek w tej reakcji to zmniejszenie objętości naczynia reakcyjnego. Jeżeli zmniejszamy objętość jakiegoś naczynia zamkniętego, w którym znajdują się pewne gazy, to wraz ze zmianą objętości, ze zmniejszeniem objętości tego naczynia zwiększa się ciśnienie tych gazów, ponieważ taka sama objętość gazów musi się zmniejszyć w mniejszym naczyniu. Zgodnie z prawem Avogadra 1 mol każdego gazu zajmuje taką samą objętość w warunkach normalnych i jest to objętość 22,4 decymetra sześciennego. Czyli patrząc na ilość moli gazowych po lewej i po prawej stronie strzałki, widać ewidentnie, że po lewej stronie mamy 2 mole gazów, natomiast po prawej stronie mamy aż 3 mole gazów. Oznacza to, że jest to reakcja, w której w wyniku powstają produkty, których objętość jest większa niż objętość substratów tej reakcji. Jeżeli podejmiemy działanie w celu zmniejszenia objętości naczynia reakcyjnego, to układ zgodnie z regułą przekory będzie dążył do zapobiegania temu procesowi. Zmniejszenie objętości naczynia wiąże się ze wzrostem ciśnienia w tym naczyniu. Zatem układ będzie dążył do tego, aby preferować reakcję, która sprawia, że tych gazów jest mniej. A gazów jest mniej w przypadku prowadzenia reakcji odwrotnej, czyli syntezy CO2 z CO i O2. Więc układ będzie preferował reakcję tą, która teraz by przebiegała w lewą stronę, a nie naszą reakcję wyjściową, czyli tą, która jest analizą CO2 do CO i O2.
Odpowiadając na pytanie pierwsze, jak wpływa na ilość produktów powstających w reakcji rozkładu tlenku węgla 4 zmniejszenie objętości naczynia reakcyjnego? Otóż w tym przypadku ilość produktów maleje, dlatego że jest przez układ preferowana reakcja odwrotna, która prowadzi do zmniejszenia ciśnienia, czyli zgodnie z regułą przekory ona zapobiega naszemu działaniu, które ma na celu zwiększenie ciśnienia na skutek zmniejszenia objętości naczynia reakcyjnego. Sytuacja druga to ogrzanie zawartości naczynia reakcyjnego. Mamy reakcję, która jest reakcją endoenergetyczną, czyli reakcja analizy CO2 do CO i O2 jest to reakcja, która wymaga dostarczenia ciepła, czyli dostarczenia energii. Zatem jeżeli ogrzejemy zawartość naczynia reakcyjnego, to ta reakcja będzie nasilana, ponieważ jeżeli dążymy do tego, aby zwiększyć temperaturę przez dostarczenie ciepła, to układ będzie zapobiegał zgodnie z regułą przekory nadmiernemu wzrostowi temperatury. A jak może zapobiec nadmiernemu wzrostowi temperatury? No, temperatura wzrasta na skutek dostarczenia do układu ciepła, więc będzie on preferował reakcje, w których to ciepło będzie wykorzystywane, czyli reakcje endoenergetyczne. A właśnie ta reakcja, która przebiega w prawo, czyli CO2 na CO i O2, jest to reakcja endoenergetyczna, czyli reakcja, do której jest potrzebne ciepło. To ciepło jest w cudzysłowie zużywane. Więc ogrzanie zawartości naczynia reakcyjnego zwiększy ilość produktów powstających w reakcji rozkładu tlenku węgla 4. Wariant trzeci to zmniejszenie ciśnienia. I tak jak w wariancie pierwszym doszło do zwiększenia ciśnienia, tak w wariancie trzecim mamy do czynienia ze zmniejszeniem ciśnienia, czyli z sytuacją przeciwną. Zatem efekt też będzie przeciwny, czyli po prostu ilość produktów powstających w reakcji rozkładu tlenku węgla 4 wzrośnie. Dlaczego tak się dzieje? Otóż teraz to sprawdzę, ponieważ jeżeli zmniejszamy ciśnienie i mamy tutaj reakcję, w której wyniku z 2 moli gazowych powstają 3 mole, to układ będzie dążył do tego, aby to ciśnienie wyrównać. Jak my zmniejszamy ciśnienie, to układ dąży do podwyższenia ciśnienia. Dąży do tego, aby tą pierwotną równowagę zachować. Zatem układ w tym przypadku będzie preferował reakcję, która przebiega w prawo, czyli tą reakcję rozpadu CO2 do CO i O2, ponieważ w wyniku tej reakcji dochodzi do powstania większej objętości gazów. Dlatego też na skutek zmniejszenia ciśnienia ilość produktów powstających w reakcji rozkładu CO2 wzrośnie. Podsumowując zatem, jak wpływa na ilość produktów powstających w reakcji rozkładu tlenku węgla 4 zmiana następujących warunków. Po pierwsze, zmniejszenie objętości naczynia reakcyjnego spowoduje, że ilość tych produktów zmaleje. Po drugie, ogrzanie zawartości naczynia reakcyjnego spowoduje, że ilość tych produktów wzrośnie, a zmniejszenie ciśnienia, czyli opcja trzecia, sprawi, że ilość produktów także wzrośnie. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję Ci za uwagę i do usłyszenia wkrótce.